Hej, hej, witajcie. Dzisiaj wam pokażę, jak wymienić łożysko z całą piastą w Volkswagenie Passacie z przodu. Także zapraszam do oglądania.
A on jest twoim zdaniem przystojny? No, moim zdaniem ciężko mi ocenić.
Żeby odkręcić tą śrubę od przegubu potrzebujemy klucz 24, 12-kątny.
Brat własny, no.
No i klucz najlepiej taki na jedną cala. Teraz potrzebujemy odkręcić końcówkę dolną. Do tego potrzebujemy klucz numer 17. No i sobie odkręcamy tą dolną końcówkę. Oczywiście przed przystąpieniem do odkręcania śrub bierzemy szczotkę drucianą i WD-40, środek jakiś penetrujący i czyścimy te gwinty, żeby nam się ładnie odkręciły śrubki. No i słuchajcie, teraz wypadałoby wziąć jakąś breszkę. Coś, czym możemy podważyć nasz wahacz, żeby nam zszedł na dół. Ja mam taką, o. Zobaczymy, czy to pójdzie. O, elegancko ładnie poszło. Okej, ładnie nam poszło. Zobaczcie, cały ładnie nam wyszła cała końcówka. Ale żeby nie było, że tak ładnie wszystko pięknie nam wyszło stąd, to ja 2 miesiące temu zmieniałem w tym Passacie sprężyny i dolne końcówki, dlatego one teraz tak ładnie wyszły, bo poprzednim razem to musiałem użyć palnika, żeby mi wyszły te końcówki. Były tak zapieczone w tym wahaczu aluminiowym. Także raczej dobrze mieć przy sobie palnik, jakiś coś, żeby podgrzać te śruby, żeby nam z tego wahacza aluminiowego to wyszło wszystko. Ja się teraz zabieram, biorę jakiś pobijak aluminiowy, żeby delikatnie wziąć, wypchnąć tą półoś z gniazda.
Pięknie mamy całą półoś wyjętą. O, zobaczcie sami. Wszystko ładnie nam wyszło. Nie ukazały nam się tutaj śruby od wykręcenia całej tej piasty, ale żeby to zrobić, musimy jeszcze zdemontować zacisk hamulcowy i tarczę. Żeby odkręcić zacisk hamulcowy, potrzebujemy Torxa numer 7. Taki Torx. Mam takie Torxy na stałe z taką redukcją. I odkręcamy zacisk. Następnie podwieszamy sobie gdzieś zacisk, żeby nam nie przeszkadzał. No, ja sobie do tego celu wziąłem trytkę. Ściągamy ładnie z klockami. Dla bezpieczeństwa sobie lepiej wyjąć te klocki. O, jeden, drugi. Montować jarzmo w zacisku, żeby nam ładnie tarcza wyszła. Jarzmo jest bodajże na klucz 20 albo 19. 21. No to zabieramy się do pracy. Następnie odkręcamy takim kluczem do pobijania śrubę od mocowania tarczy. O, i pięknie tarcza nam weszła. Ostatnią czynność, jaką musimy dokonać, to oczyszczenie tych śrub mocujących łożysko. Żeby odkręcić naszą piastę, potrzebujemy Torx numer 12 i wykręcamy całą tą piastę.
No słuchajcie, niestety bez cięcia, jak zwykle w tym Passacie się nic nie udało. Śruby były tak zapieczone, że tego nie szło ruszyć w ogóle. No a teraz przechodzimy do oczyszczenia całej tej komory i będziemy tutaj działać z nowym. Oczywiście zawsze wszystkie nakrętki dociągamy kluczem dynamometrycznym ze wskazaniami. No i nasza praca została wykonana. Jak widzicie, złożone wszystko w kupę. Zostało jeszcze dociągnąć półoś, już jak auto będzie stało na podłodze. No i jak widzicie, w tym aucie bez szlifierki palnika to się nie obejdzie. Praktycznie wszystko, co przy zawieszeniu było robione, to wszystko musi być albo nagrzewane, albo obcinane, bo nic nie można odkręcić. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia. Hej.